Dzień dobry Państwu. Nazywam się Grzegorz Zawada, jestem wiceprezesem zarządu Giełdy Papierów Wartościowych. Znajdujemy się w naszej przepięknej sali NewConnect w dniu dość specyficznym, bo to dziś 1 kwietnia, czyli prima aprilis, ale okazja jak najbardziej poważna. Bo to mamy przed sobą spółkę, która debiutuje w dniu dzisiejszym na rynku NewConnect. Spółkę Bio Planet, jest to drugi debiut w tym roku, 429. spółka na tym rynku, ale spółka bardzo ciekawa, spółka bardzo perspektywiczna i spółka, która, mamy nadzieję, bardzo dobrze wpisuje się w nasze intencje zmiany jakościowej na rynku NewConnect i poprawie wizerunku tego rynku, wprowadzaniu tu spółek takich, które z punktu widzenia inwestorów stanowić będą ciekawe, ciekawe projekty inwestycyjne. Witam serdecznie zarząd spółki w osobie pana prezesa Grzegorza Strużyny. Sylwestra Strużyny, przepraszam. Policzyłem dwóch członków zarządu, bardzo przepraszam. I pana prezesa Grzegorza Mulika. Witam przedstawiciela autoryzowanego doradcy firmy Capital One Advisor w osobie pani prezes Anny Domereckiej. Witam serdecznie wszystkich Państwa, przedstawicieli mediów, inwestorów, akcjonariuszy i sympatyków rynku NewConnect. I cóż, bez zbędnej zwłoki oddam głos panu prezesowi Sylwestrowi Strużynie.
Dzień dobry. Dzisiaj mamy 1 kwietnia. Miło powitać wszystkich na debiucie. Debiut udany, ukoronowanie kilku lat ciężkiej pracy. W końcu udało nam się doprowadzić spółkę do takiej wielkości i pozyskać zaufanie inwestorów i wcześniejszych, i nowych, którego efektem jest zebranie pierwszych pieniędzy z rynku publicznego, no i wprowadzenie spółki do notowań.
Wręczamy? To wręczamy. Przejdźmy teraz do wręczenia. Na szczęście mamy dwóch członków zarządu, to będziemy mogli każdemu coś wręczyć. Panie prezesie, gratuluję, witamy na giełdzie, na rynku NewConnect. Życzymy powodzenia. Panie prezesie, również gratuluję.
Także jeszcze raz gratuluję zarządowi, gratuluję spółce, życzę wszystkiego dobrego, dobrego rozwoju, wysokich stóp zwrotu dla inwestorów, dynamicznych wzrostu zysków dla spółki, może jakieś dywidendy. Także jeszcze raz dziękuję bardzo i zapraszam teraz na prezentację spółki. Panie prezesie, oddaję głos.
A kto będzie przewijał? A mogę tam przejść? Firma Bio Planet została założona w 2005 roku. W 2007 podjęliśmy decyzję o rozpoczęciu konfekcjonowania produktów ekologicznych pod marką Bio Planet. W 2008 dołożyliśmy do naszej oferty produkty świeże i stopniowo rozwijamy ofertę produktów świeżych, uzupełniając ją w 2012 o wędliny i mięso, w 2013 o świeże warzywa i owoce ekologiczne, a w 2014 podjęliśmy decyzję i rozpoczęliśmy budowę naszych magazynów wysokiego składowania, centrum logistyczno-dystrybucyjne, które mamy nadzieję ukończyć w trzecim kwartale tego roku. Nasz model biznesowy opiera się o dostarczanie żywności ekologicznej przede wszystkim do sklepów. Tutaj jest przykład naszej gazetki promocyjnej, którą w nakładzie 2,5 tysiąca egzemplarzy w każdym miesiącu dostarczamy właścicielom sklepów. Na dzień dzisiejszy w naszej ofercie jest około 2100 produktów, w tym około 200 pod marką Bio Planet, 500 produktów świeżych, we wzrost produktów świeżych najbardziej wierzymy i pozostałe 1400 to produkty suche. Produkty certyfikowane ekologiczne to takie produkty, przy których produkcji nie były używane syntetyczne środki ochrony roślin, nawozy sztuczne. Przy produkcji ekologicznej obowiązuje także całkowity zakaz produktów GMO. Oprócz marki Bio Planet my jesteśmy dystrybutorem, mamy około 150 dostawców z całego świata. Dystrybuujemy m.in. takie marki jak włoskie produkty Altenero czy niemieckie Natumi. Na wiele z tych marek mamy wyłączność na rynku polskim.
Nasi odbiorcy jest to około 700 sklepów specjalistycznych w całej Polsce i około 1000 sklepów konwencjonalnych, a także kilkadziesiąt sklepów internetowych. Wśród sklepów ekologicznych mamy w Polsce dwie sieci. Jedną z nich jest Organic Farma Zdrowia, 37 delikatesów ekologicznych w największych miastach Polski. Oprócz tego mamy jeszcze sieć Żółty Cesarz, 6 sklepów. Oprócz sklepów specjalistycznych dostarczamy też produkty do konwencjonalnych sieci handlowych. Wśród największych odbiorców jest tutaj Piotr i Paweł, Alma, Intermarché. Ciekawym kanałem dystrybucji są dla nas sklepy internetowe. Największy z nich to internetowy supermarket Frisco. Tutaj mamy naszą strukturę sprzedaży. 58% to sklepy specjalistyczne. Sieci sklepów ogólnospożywczych jest to około 25%, 7% internet, 9% pozostałe kanały. Dysponujemy flotą ponad 20 samochodów, za pomocą których dystrybuujemy produkty na terenie całej Polski. Mamy także sieć przedstawicieli handlowych, jest to 12 przedstawicieli handlowych, którzy w sposób ciągły odwiedzają wszystkie sklepy na terenie Polski. Na dzień dzisiejszy mamy około 150 dostawców z Polski i z zagranicy. Jeżeli chodzi o produkty konfekcjonowane, to w 2012 zakupiliśmy 700 ton surowców ekologicznych do smaczkowania, w 2013 było to 1000 ton, a w 2014 już 1300 ton surowców ekologicznych. Na dzień dzisiejszy dysponujemy łączną powierzchnią około 3000 m2. Jest to zdecydowanie za mało, jest to hamulec naszego wzrostu, ale już wkrótce uruchomimy nowe magazyny i będziemy mogli znowu dynamicznie się rozwijać. Naszym celem jest umacnianie naszej pozycji w zakresie dystrybucji żywności ekologicznej i wzmacnianie marki Bio Planet. Dzięki nowemu centrum logistycznemu zwiększymy naszą powierzchnię do ponad 8000 m2, w tym 7,5 tysiąca metrów powierzchni magazynowej. W przyszłości planujemy także ekspansję na nowe rynki. Chcielibyśmy rozpocząć eksport.
Jako Bio Planet jesteśmy w mojej ocenie bardzo atrakcyjną spółką dla inwestorów. Jesteśmy liderem w bardzo rozwijającym się rynku. Dzisiaj rynek produktów ekologicznych jest to 0,3% całego rynku spożywczego w Polsce, ale ten udział produktów ekologicznych cały czas rośnie. Także wszystkie produkty konwencjonalne to dzisiaj jest to jeszcze 99,7%, ale w Niemczech czy w innych krajach Europy Zachodniej jest to już 95% albo mniej. Także wszędzie w całym świecie, łącznie z państwami arabskimi, z Japonią, z Ameryką, czy Chinami, czy Hongkongiem, wszędzie rośnie udział produktów ekologicznych. Jest to bardzo silny trend światowy. Tutaj mamy przychody naszej spółki. W 2010 było to 12 milionów. Rośniemy mniej więcej po 50% rocznie. W 2014 było to już 63 miliony. Zysk netto w 2010 było to 100 tysięcy złotych. W 2013 przekroczyliśmy milion, a w 2014 było to już. Udało nam się w ramach emisji akcji serii C pozyskać 1 800 000 złotych. Sprzedaliśmy 300 tysięcy akcji po 6 złotych. Naszym celem jest zbudowanie magazynów wysokiego składowania w Lesznie, powiat warszawski zachodni, w Lesznie Mazowieckim. Magazyny stoją, można je obejrzeć, są na ukończeniu, rozpoczynamy już prace wykończeniowe. Zakładamy, że w trzecim kwartale uda nam się przeprowadzić. Aktualnie po tej emisji największym udziałowcem naszej firmy jest Organic Pharma Zdrowia, 25%. Członkowie zarządu i ich rodziny, czyli ja, Grzegorz Mulik i moja małżonka, posiadamy około 50%. To tyle. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo za prezentację. Jak widać, spółka rozwija się dynamicznie i oby tak dalej. Proszę Państwa, na tym kończymy część oficjalną i zapraszamy do części nieoficjalnej. Dziękuję bardzo wszystkim za przybycie.